Witam, dzień dobry. Mamy niedzielę. Godzina jest 11. Piękna niedziela. Pogoda. Słoneczko. Ale cieplutko. Gołąbki zdrowe. Latają fajnie. Latały dobrze, później słabiej, ale już teraz biorę szturmówę. Nie ma. O. Młode już się kończą. I stawki już zabieram. Zebrałem z 10. Już na dechach zaczynają znosić jajka. Od tych Budapesztów pozabierałem. <clears throat> Wszędzie mają. Te dwie to mają od Deresi podłożone. Po jednym. Wszędzie po jednym. I koniec. I wszędzie po jednym jasnym.
Za 2-3 tygodnie. Tego to miałem skasować, ale bo jakiś go podziobał. Będzie co z niego? Nie wiem. Tutaj takiego podłożyłem jasnym. Raz miał i drugi razem miał i się nie wylęgły. I podłożyłem takiego dużego. Przyjęli go i jak go pasą. <laughs> Samiczka będzie. No tak, to są takie. To jest ponapasane. Tu para pocztowe chowają dwa. Zawsze podkładam dwa. Takie chowają ładnie. Wszystkie są ładnie chowane, ale tam teraz już po jednym tylko dałem. <clears throat> Ostatnie te żołniki zniosły. 1 czy 2 czerwca. Ale o nich to mi zależało. A od tych pasiatych jednego uchowałem. Jeszcze to pierwszego, po 11 piór miał i go sprzedałem. A tak to tak. Raz miała czyste, teraz patrzyłem, znowu czyste jajka. Tutaj jakiś do skasowania. Niby jasny, ale jakiś się po niego podczepił, on jest za ciemny. Na 5 piór wylot. <laughs> Kurwa. Do skasowania. Tu Budapeszty jeszcze mają. Którym tam nie po tym żółtym. Tu dwa. Tu już od bocianów. Małe. Ale 30 liczyłem chyba tych jaśniaków jest, ale przeważnie same wyloty. Tu tym ciemnym podłożyłem, jajko wyrzuciłem, a takiego dużego podłożyłem. Jak ona... O, to te to są dobre gołębie. Młody. Jaśniak i to będzie na biały ogon. No, tylko fartuch będzie miał. <laughs> Ja się przegina taki napasony. Tu jasne mają na podłodze też. A ten też na biały ogon, bez fartucha. Tu drugie pocztowe chowają, też dwa. Tu jest taki. Tu też na biały ogon chyba. Jedno pióro będzie miał w ogonie. A.
Te już żałobniki też się goniły, ona na biały ogon. A już im nie daje, koniec. Tutaj żółtym skasowałem tiplerą. Jednego chowały jaśniaka, później dwa tiplery, a teraz też jaśniaka takiego mają. Tam już ma. Tutaj zniosła razem z jedynkami. Budapesztka. Taka miedziana. Głowę jej widać. To już tu w jedynki. To samiec się nie nadaje. Siedzi. A te ciemne to będę tak puszczał, że aż zginą. Raz im podłożyłem, wymordowały jednego. Teraz też tak mordują, tam mają. W tamtym roku nie zginęli z lotów. W ogóle no, i te, i te nie zginęli, ale... O. Po tej żałobniczce jeszcze zostawiłem. Ładna samica. Mam po niej 4 młode. Już. Tutaj tak samo. Budapesztu jajka na podłodze. Jajka wyrzuciłem. A on się nie boi wcale. Pasie młodego. Takiego dużego podłożyłem. Jakie te gołębie są to. Takiego dużego. O, poleciał. I też na biały ogon będzie. Bez fartucha. Samica wilotka, a on zwykły. Za niego 5 dych dałem za tego samczyka, ale na białe ogony idą. Ojej. Starczy mi ten gołębi. Tu dwa. Za 2-3 tygodnie to 30 sztuk zejdzie. Obrączek już nie kupowałem. A, pies tam. Młode jaśniaki, ogonki ładne.
Na każdej półce. A porozkładałem po jednym, bo Budapeszty polikwidowałem. Nie chcę. Na bazarze byłem, to po 5 złotych. Jeszcze za obrączku i wychowaj. Jeszcze worek ziarków żebyś dał. A, nie chcę. Oj, was czeka ciężki los. Czeka was ciężki los. A, 13 tych Budapeszciaków jest chyba. Jakby ktoś chciał, to po dychu sprzedam. I 3 bociany. Są takie pyciate. Dwa są starsze, a to ten teraz szedł po jednej parze. Bociany to po dychu. Żeby było bliżej, to bym Hubertowi sprezentował. On ma te bociany na przeparzenie. Tylko że moje są już gołąbki przebrane, tego przelotowane. I teraz znowu je nie skasowałem tym bocianom, już mają młode. I te tak samo. Nie wiem, czy mają młode, czy jajka. Nie, jeszcze jajka ma. Ale są dobre gołębie do puszczania. Będzie się działo. Dwa żółte piplerki po tych są też do sprzedania. Jakby ktoś chciał, to jasne po dwie dychy. Żołobnik jest jeden po tej na biały ogon, tej żołobniczce. I cztery zwykłe. Te dwa to są już dobre, może te dwa to trochę przymałe. No później to aż za 3 tygodnie. To będzie to sporo. I koniec już. I tam już nie siedź, bo i tak nie będziesz miała. Tam idzie wylociak też chyba na 5 piór siedzi taki u góry. A to ten po tym starym Budapeszcie, co z Nidzicy przyszedł. Też tego zostawiłem. Tu jeden został i jeszcze gdzieś jeden. A i tu Budapeszty. Chowały i tego, to jasnego podłożyłem. I chowają oba.
Ale piękna pogoda. O, teraz ja posiedzę, kawę wypiłem, browarek na ławce. Można sobie posiedzieć. Pozdrawiam wszystkich, do widzenia. Wszystkiego dobrego.